Polne myszki. Żyły w polu myszki polne, żyły sobie całe lato. Ale zima już się zbliża, wiatry, deszcze, śnieg i błoto. W lecie w słońcu się wygrzały i w kałużach wykąpały. Noski mają opalone, brzuszki ziarnem wypełnione. Przyszły już jesienne deszcze, myszki ciągle mają dreszcze. Taka jedna myszka mała cztery razy już kichała. Dłużej myszki już nie mogą mieszkać jesienią na dworze. Same muszą o to zadbać, nikt im przecież nie pomoże. Do mieszkania by się myszom przydała zgoda. Dobra byłaby stodoła, może w kuchni być podłoga. Myszki już się spakowały, w drogę do wsi się wybrały, w ciepłym sianku się wysypiać, smaczne kąski w kuchni łykać. Do wsi droga jest daleka, co je w tej podróży czeka? Całą nockę wędrowały, zanim do wsi się dostały. Lecz co robić z czarnym kotem, który leży tu pod płotem? Kot nastroszy sierść na grzbiecie, minę ma jak dzikie zwierzę. Miałknął, myszy ja nie wierzę, chociaż przyszły tutaj w gości, niech się mają na baczności. Myszki bardzo wystraszone, każda biegnie w inną stronę. Szybko w trawie się schowały i cichutko tam siedziały. Nie bójcie się, dzieciaki, bo ten kot leniwy taki. Wszedł do kuchni, wypił mleczko i zagryzł tłustą szyneczką. Położył się na kanapie, zasnął mocno, głośno chrapie. Myszki długo nie czekały. Dzieci swoje pozbierały, idąc przez górki i doły, cicho weszły do stodoły. Tam na sianie się rozsiadły, smaczny obiad z ziarna zjadły. I tak sobie pomyślały, może byśmy się wybrały do kuchni, gdzie kot śpi twardo, tam jest jeszcze lepsze jadło. Gdy do kuchni myszki wpadły, całą szynkę kotu zjadły. Rozejrzały się troszeczkę i popiły ciepłym mleczkiem.
Dużo siły wnet nabrały, dziurkę w desce wyskrobały, pod podłogą zamieszkały. Słońce zaszło białą chmurką, kot się wybrał na podwórko, żeby straszyć biedne myszy, które tu przed chwilą przyszły. Kot z miną dzikiego zwierza właśnie robić to zamierza. Ale kot tu sam nie mieszka. Na podwórku mamy pieska. Piesek będzie chronił myszy, by przetrwały w cieple, w ciszy. Psu się to nie podobało, że kot straszy myszkę szarą, która z małych dzieci grupką wyszła sobie na podwórko. Piesek szczeknął. Panie kocie, trudno im żyć w śniegu, w błocie. Myszki zimą chodzą głodne, spanie mają niewygodne. Niech się pan nie gniewa, myszkom zimą pomóc trzeba. Kot do pieska miałknął w złości. Nie potrzeba mi tu gości, że mysz z dziećmi głodna chodzi, to mnie wcale nie obchodzi. Jeśli ta mysz tu zostanie, jutro zjem ją na śniadanie. Lecz nie bójcie się, dzieciaki, przecież kot leniwy taki. Kota sen znów zmorzy, pewnie w kuchni się położy, wygodnie mu na kanapie, śpi kot twardo, głośno chrapie. Tak już jest przez zimę całą, myszy kota okrążają, po cichutku się skradają, kotu zjedzą szynkę. Gospodyni zjedzą serek, pogryzą bluzeczkę, poprują sweterek, pokry-, pogryzły też nowe spodnie, te co były takie modne. Gospodyni ciągle stęka, że z myszami jest udręka i ze szczotką myszy goni, lecz niełatwo je dogonić. Ciężko myszom żyć w zagrodzie, tylko piesek z nimi w zgodzie. A ten piesek to jest znany pewnie już na całym świecie z tego, że pomaga innym, którym w życiu się nie wiedzie. A jak piesek ma na imię, to dla dzieci jest zagadka. Znacie go już z filmów, bajek. Gdy zgadniecie jego imię, to dopiero będzie gratka. Jeszcze tylko wam podpowiem, że jest biały w rude łatki. Może opis ten przybliży tajemnicę psiej zagadki. A na wiosnę polne myszki, kiedy słońce grzać już zacznie, zapakują swe tobołki, pójdą w pole na wakacje.